Aeternum to tajemnicza wyspa, na której można spotkać mnóstwo bardzo niebezpiecznych istot. Jak to w grach M M O R P G, podczas rozgrywki w New World będziemy walczyć z różnymi przeciwnikami. Podczas wędrówki po Aeternum natrafimy dość często na neutralne stworzenia jak wilki, indyki czy niedźwiedzie. Jednak główne niebezpieczeństwo na wyspie będzie wywodzić się z czterech całkowicie różnych środowisk. Każda grupa charakteryzuje się różną genezą, historią, wyglądem oraz miejscem występowania. Zapraszam Was serdecznie do przewodnika New World o wrogach na wyspie Aeternum. Zaczynając przedstawienie pierwszej kategorii, warto pochylić się nad śmiercią w Aeternum, ponieważ zagubieni są często umarli, a częściowo nie. Najprościej ujmując to w słowa, są oni zagubieni gdzieś między życiem a śmiercią. Aby łatwo ich rozróżnić na ziemiach Aeternum, będą przypominać klasycznych zombie spacerujących brzegiem wyspy, będą niekiedy przypominać duchy błąkające się po mrocznych cmentarzach czy opuszczonych zabudowaniach. Czasem zagubieni kojarzyć się mogą z różnymi widmami dawnych obłąkanych piratów, którzy lata wcześniej przybyli na tą przeklętą wyspę i nie udało im się przeżyć. Gdybyśmy się przenieśli nieco bardziej w głąb wyspy, tam zagubieni to dawni zapomnieni farmerzy i mieszkańcy małych wiosek, których spotkało coś złego. Zagubieni są grupą, w której spotkamy słabszych przedstawicieli, ale także tych bardzo silnych, którzy w mgnieniu oka mogą nas wykończyć. Warto dodać, że tych przeciwników wyglądem charakteryzuje blada skóra, jasna poświata, niekiedy zielone opary, czy też przeźroczystość, niczym klasyczne duchy. Można ich spotkać praktycznie w każdym regionie Aeternum, jednakże sercem lokacyjnym zagubionych jest Reekwater, czyli cuchnąca woda. Dlaczego Reekwater? Ten region to miejsce, gdzie ulokowała się królowa Syren i jej podopieczni. Jest główną przedstawicielką zagubionych na wyspie Aeternum. Naszym celem będzie dowiedzieć się, czego właśnie szuka w tym regionie, co ją tam przywiodło. Dodatkowo z zagubionymi przyjdzie nam się mierzyć na ekspedycjach, na przykład w wykopaliskach Emrine. Warto dodać, że właśnie z tą grupą wrogów przyjdzie nam się mierzyć już na samym początku rozgrywki, gdy tylko staniemy na brzegach wyspy Aeternum. Drugą grupą przeciwników nie powinniśmy pomylić z żadną inną. Gdy zagłębimy się nieco bardziej w stronę przyrodniczą Aeternum, ukaże się nam bardzo zielone bogactwo przyrodnicze pełne przedziwnych i niespotykanych roślin. Większych, mniejszych i tych, które dosłownie żyją. No i właśnie, Angry Earths, czyli tłumacząc dość karkołomnie na język polski, gniewna ziemia, to przedstawiciele natury tej przeklętej wyspy.
Ludzie, którzy przybyli na Aeternum i opowiadają nam historię, twierdzą, że Angry Earths są tak starzy jak sama wyspa. Przez długie lata te tajemnicze stworzenia chroniły wyspę przed napływem gości i dbały, aby pozostała święta i niezmieniona. Gdy tylko zbliżymy się do ich najważniejszych miejsc, może zrobić się niebezpiecznie. Te naturalne, magiczne stworzenia są niekiedy celem skażonych, aby ci zwiększali swoje skażone wpływy na wyspie. Lubią atakować w grupie, co może nam sprawić nie lada wyzwanie. Wojownicy Gniewnej Ziemi z wyglądu charakteryzują się przepiękną, różnorodną kolorystyką. Struktura ich ciała to roślinne motywy, gałęzie, liście, korzenie czy różnorodne kwiaty. Czasem perfekcyjnie maskują się wśród bujnej roślinności lasów Aeternum. Często emanują turkusową i zieloną aurą. Humanoidalne formy to znane ze świata fantasy driady. Który region jest najważniejszą lokacją dla Angry Earths? Zdecydowanie Eden Grove. Jest to ich święty region, w którym występują najbardziej szlachetni przedstawiciele Angry Earths. Jest to miejsce narodzin, a sercem regionu jest ogród Genesis, gdzie będzie nam dane wykonać bardzo trudną ekspedycję. Jednakże w wielu regionach Aeternum przyjdzie nam się zmierzyć z tymi magicznymi przeciwnikami. W tej magicznej krainie na pierwszy rzut oka widzimy sporo ciekawych kamiennych monumentów, posągów, ruin i świątyń. Jest to dzieło dawnej starożytnej cywilizacji Aeternum. Jak można się domyślić, trzecią grupą wrogów New World są starożytni. Są to pradawne istoty, które wiele lat do tyłu panowały na Aeternum. Pradawnych strażników możemy spotkać na wyspie w okolicach pozostałości po ich cywilizacji, czyli takie miejsca jak monumentalne budowle, pomniki utraconej kultury, pradawne świątynie. Walczą w chwale swojej kultury oraz historii, strzegą pilnych tajemnic Aeternum i bronią sekretów swoich dawnych, pradawnych władców. Jak każda grupa wrogów dzieli się na mniej i zdecydowanie bardziej wymagających przeciwników. Uzbrojone w różnorodną oręż szkielety, ubrani w lśniące złote zbroje strażnicy, noszące zdobne maski kapłani oraz emanujący niebieską aurą azotu pradawni wojownicy to właśnie główni przedstawiciele starożytnych. Ważnym miejscem i regionem tej grupy wrogów jest także Reapwater, a dokładnie basen Wieczności, gdzie można ich spotkać w bardzo dużej ilości. Jeśli chodzi o ekspedycję, to studnia Łazarza będzie piekielnie ciężką próbą walki ze starożytnymi. Gdy będziemy zwiedzać Mourningdale, z pewnością rzuci nam się w oczy wielki pomnik, tajemnicze miejsce strzeżone właśnie przez starożytnych, zaś w centrum wyspy w regionie Everfall znajdziemy bardzo charakterystyczny strzaskany obelisk. Zdecydowanie jest to najbardziej tajemnicza grupa. Jednocześnie przemierzając szlaki Aeternum po różnych lokacjach, łatwo określić, gdzie są miejsca pradawnej cywilizacji.
Dotarliśmy do czerwonej, gęstej mgły, czyli do znaku rozpoznawczego czwartej grupy wrogów, czyli skażonych. Odważnie mogę stwierdzić, że ta kategoria przeciwników w kwestii fabularnej jest najbardziej aktywna. Skażenie w New World jest głównym antagonizmem tego tytułu M M O R P G. Fabularnie nie wiadomo, skąd wzięło się skażenie, jednakże na Aeternum jest mocno rozprzestrzenione, dzięki czemu tych przeciwników możemy spotkać praktycznie wszędzie. Chodzą wieści po Aeternum, że skażenie ma wiele wspólnego z magicznym azotem, że powstało jako skutek uboczny, chodzą też wieści, że skażenie pochodzi spoza wyspy. Tego będziemy chcieli się dowiedzieć podczas przygody w New World. Skażone istoty, z którymi przyjdzie nam się mierzyć, są bardzo różnorodne, ponieważ pierwotne byli innymi stworzeniami, ale pod wpływem czerwonej infekcji przeobrazili się w sługusów tej czerwonej zarazy. Rozpoznać skażonych nie jest trudno. Przede wszystkim emanują czerwoną poświatą, posiadają czerwone oczy i czasami inne elementy ciała. Bywają podobni do zagubionych istot gniewnej ziemi czy czasem starożytnych, ponieważ zdarza się, że skażenie opanowuje inne grupy wrogów. Często są to skażone neutralne zwierzęta jak wilki czy jelenie. Skażenie to czyste zło Aeternum. Ich celem jest opanowanie całej wyspy. Tworzą swoje skażone portale różnej wielkości i rozszerzają swoją czerwoną mgłę, aby wchłonąć jak największe obszary tej wyjątkowej wyspy. Za sterami skażonych stoją ważne fabularne postaci jak Izabela czy cesarzowa Zoe. Można nadmienić, że ważnym punktem występowania skażonych jest czarna łuska. Mimo to każdy region jest narażony na inwazję skażonych i we wszystkich obszarach trzeba mieć się na baczności i walczyć z tą czerwoną zarazą. Nasuwa się pewnie główne pytanie, którzy przeciwnicy są najgroźniejsi? Odpowiedź jest prosta, każda z czterech grup wrogów ma w swoich szeregach przeciwników stosunkowo słabych, ale mimo wszystko więcej potyczek będzie tych wymagających. Każda z czterech grup wrogów ma w swoim szeregu różnorodny arsenał istot, które okażą się dla nas za mocne, dlatego będzie potrzebna nam większa ilość śmiałków do walki. Czy to wszyscy wrogowie, których możemy spotkać w Aeternum? Ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Z pewnością są to cztery główne środowiska przeciwników, z jakimi będziemy walczyć. Na wyspie spotkamy wielu neutralnych przeciwników. A kto wie, może niedługo, może potajemnie poznamy piątą grupę przeciwników. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcecie jeszcze bardziej zanurzyć się do krainy Aeternum w grze New World, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia gdzieś na szlakach Aeternum. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.